Zdrowa dieta to klucz do lepszej formy i samopoczucia. Wejdź na fitkalorie.pl i wybierz pakiet dla siebie. Zdrowie zaczyna się tutaj.
Cześć kochani, to Ola Żelazo. Zapraszam Was serdecznie na 8-minutowy trening na piękne ramiona. Będą potrzebne hantelki, będzie fajna moc. Chodźcie, zaczynajmy. Będziemy ćwiczyć 30 sekund bez przerwy, czyli co 30 sekund zmieniamy ćwiczenie. Ja już włączam timer. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Mała rozgrzewka już jako pierwsze ćwiczenie. Przód i bok. Przód, bok, przód, dół. I później już od razu przechodzimy do hantelek. Niech moc będzie z nami przez te 8 minut. Będzie, a co? Mam nadzieję, że hantelki są przygotowane. Ok. Hantelki w dłonie i wyciskamy nad głowę. Juhu! To jest to. I wydech, wydech, wydech. Super. Jak stoicie, to nie doprostowujcie do końca kolan. Nie ma być żadnych przeprostów. Tułów wyprostowany i mocne wyciskanie. Super. Ok. Teraz przed sobą i wypchnięcie na ukos. I ciach, i ciach. Trzymamy hantelki pod chwytem. Ciach. Super. Ciach i ciach. Do boku, do boku. Doskonale. Ach, bicepsik, czujecie? Jakby inaczej. I ciach, i ciach. Ramiona do boku. I znowu biceps, czyli zgięcie w łokciu. Ramiona na wysokości barków. Już zaczyna troszeczkę piec nas, ale właśnie o to chodzi. To jest super fajne. Dobrze. Do końca walczymy. Teraz przy następnym ćwiczeniu odłożymy hantelki i przejdziemy do pozycji deski. I robimy to wszystko szybko. Wiecie, tylko 8 minut. Pozycja deski, nie uciekaj hantelko i będziemy łapać bark. Dotykamy barku przeciwległą dłonią. I ciach, i ciach, i ciach, i ciach. Kolejne ćwiczenie również zrobimy bez hantelek i będą to nasze ulubione pompki.
Na kolanach. Także troszkę łatwiejsza opcja. Ok. Timer mi mówi, że czas. Także kolana na dół i klatka piersiowa do maty i doprostowujemy ręce. Wow, no pompki to jest bardzo sympatyczne ćwiczenie. Nie uważacie? Tutaj bardzo mocno angażuję. Och, mięśnie ramion, klatki piersiowej. O, super. To jest to. Dobra, zostajemy w klęku i będziemy doprostowywać ramiona, triceps. Jest. I wydech, wydech. Dobrze. Dobrze, dobrze. I jeszcze chwila. Dajemy czadu do końca, do 8 minut. Zostawiamy jedną hantelkę przed sobą i robimy takie skręty. Przenosimy jedna, druga, jedna, druga. Jest moc. Fajna moc. Super. I ciach, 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 ciach. Doskonale. Aha. Świetnie. Ciach, ciach. Teraz będziemy przenosić z jednej strony na drugą, nad głową. I ciach. I jedna, i druga, i jedna. Wow. Super. I druga, i jedna. Dobrze. Dobrze. Jak tam trochę zaczynają płonąć ramiona? Moje tak! Ale super, o to chodzi. Dobra, odkładamy hantelkę, przechodzimy do stołu odwróconego i zginamy łokcie. Czyli znowu przyjemności na nasz triceps. Wydech, wydech. Nisko. Schodzimy tak, żeby poczuć te ramiona, poczuć te przyjemności. One cały czas są. Dobra, przy kolejnym ćwiczeniu znowu zgarniamy hantelki i robimy wznosy boczne. Ciach. I ciach. Ciach. Uff. Damy radę do końca? Damy radę, bo jak nie my, to kto? Do końca. Lecimy. Jest. Wow.
Wow! Moc! No te wznosy to są takie hardkorowe dla naszych barków. Dobra, ręce do góry i zginamy na tricepsy. I ciach, i ciach. Nie ślizgajcie się hantelki. I pełen wyprost. Dobrze, bardzo dobrze. Kolejne ćwiczenie będzie bez hantelek. Będzie to pompka z przejściem do pozycji dziecka. Czyli odkładamy, a to sobie zaczniemy. Pozycja dziecka i pompka. Pozycja dziecka i jak najniżej. Klatka piersiowa, łokcie przy żebrach. Super. Działamy dalej do końca. I hop. I do tyłu. I pompka. I do tyłu. I pompka. Dobra, kolejne bez hantelek, ramiona rozpostarte i krążenia. Malutkie, ale takie dynamiczne. I uwaga, zmieniamy kierunek. Cały czas. Cały czas ramiona w ogniu. Do kolejnego ćwiczenia bierzemy hantelki i robimy Arnoldki, czyli znowu wyciskamy. Tak. I do góry. I w dół. Wydech. Wydech. Dobrze. I jeszcze. Walczymy do końca. Wydech. Super. Wydech. Góra. I góra. A ramiona to naprawdę lubią. Góra. Teraz dół i podnosimy do przodu i do boku. Do przodu i do boku. Jest moc. To jest tak, wiecie, to nie są duże ciężary, ale przez to, że robimy te ćwiczenia bez przerwy, to tutaj czuć naprawdę ogromną moc w naszych ramionach. Ale co? Nie poddajemy się. Lecimy dalej. Zgięte w łokciach ręce i łączymy ze sobą łokcie. Świetnie. Okej. Dobrze. Do następnego ćwiczenia odłożymy hantelki i przejdziemy do deski na przedramionach. Ach, jeju, co to się dzieje? Okej, mamy to. Przedramiona. <clears throat> I trzymamy. Trzymamy. Jest nam dobrze, miło i przyjemnie. Jeszcze chwila. Timer pokazuje, że teraz kończymy. I na rozciąganie wyciągnij ramiona i ściągaj łokcie. Jeden i drugi. No nie wiem, 8 minut, a będzie taki power. No, czujemy, poczujemy. Dzisiaj czujemy, jutro będziemy czuć i pojutrze będzie trzeba po prostu powtórzyć ten trening. I jeden łokieć ciach, i drugi. I jeden, i drugi. I teraz, kochani, możemy powiedzieć nasze dwa magiczne słowa. Potrzymajmy jeszcze ramiona, skoro tak dobrze nam poszło. A zatem 3, 2, 1. Mamy to! Woo, woo, woo! Nasze bicki, tricepsy naramienne, klatka piersiowa zrobione. 8 minut, a zobaczcie, ile może się fajnych rzeczy wydarzyć. I co? Ciągniemy dalej nasze treningi? Mam nadzieję, że tak. Jak Wam się podobało, zostawcie kciuka, serducha i komentarz. I nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, żebyśmy sobie ćwiczyli regularnie razem. Dziękuję za dziś i do zobaczenia na kolejnych treningach. Buziaki. Mua! Woo!